Osa. Zabójcza broń w pupie. Gdyby wśród owadów ogłoszono konkurs na najpiękniejszą pupę, z pewnością osa znalazłaby się wśród zwycięzców. Całe jej ciało pokryte jest pięknie lśniącym, żółto-czarnym wzorem, który na odwłoku układa się w eleganckie pierścienie. Każdy, kto spotka osę, musi od razu wiedzieć, z kim ma do czynienia. Swoim żółto-czarnym ubarwieniem wysyła ona wiadomość: trzymajcie się ode mnie z daleka, żebym nie musiała zrobić wam krzywdy. Takie jaskrawe barwy w przyrodzie zawsze oznaczają, że ich właściciel może być naprawdę groźny. Kolory te można łatwo zauważyć i zapamiętać, a ci, co je noszą, są zwykle jadowici. Mogą kąsać albo trujący, zaszkodzić każdemu, kto ich zje. Piękna pupa osy skrywa straszliwą broń. Żądło. Dla człowieka użądlenie może być bardzo bolesne i długo swędzić, ale raczej nie jest groźne, chyba że jesteśmy uczuleni lub użądleń jest bardzo dużo. Dla mniejszych zwierzątek jad osy jest zabójczy. Dla ciekawskich. Osy są bardzo waleczne i pracowite. Przez całe lato bronią swojej królowej i znoszą do gniazda pokarm, którym są różne drobne zwierzątka. Te troskliwe opiekunki karmią swoje larwy i gotowe są dla ich bezpieczeństwa oddać życie. W lecie zwykle nie mamy z nimi konfliktów. Dopiero wczesną jesienią, kiedy larwy są już odchowane, a osy robotnice przechodzą na emeryturę.
Te dostojne starsze panie zmieniają gusta kulinarne. Teraz już mniej chętniej polują, ale za to poszukują słodyczy. Dlatego można je spotkać przy butelkach soku, ciastach i słoikach z dżemem. Jeśli je przeganiamy albo przez pomyłkę połkniemy, mogą nas użądlić. Ale jak to odmówić odrobiny słodkości spracowanej starszej pani?